Powiem, że dla fundacji każdorazowo takie przedsięwzięcie jest ogromnym przedsięwzięciem, patrząc też na czas, ale też takim, powiedziałabym, pięknym wydarzeniem kulturalnym, które wpisało się już w to, co organizujemy z fundacji. I też każdorazowo to, co jest jak gdyby celem, prawda, bo łączy nas taki cel, którym jest wspieranie budowy centrum i ten cel charytatywny, więc zawsze jest to piękne i ważne wydarzenie, które się wpisuje teraz po czteroletniej przerwie już tak na cały rok. To wspieranie centrum to konkretnie będzie wsparcie kawiarni, kawiarni, kawiarni w centrum, prawda, żeby te środki, które pozyskamy i z cegiełek, i ze zbiórki, i z licytacji, przeznaczyć tak też bardzo konkretnie na taki kącik z fotelami. Te obrazy są przedstawione i one nie będą licytowane, one na razie są przedstawione i można je nabywać, bo są przez Związek Artystów Polskich okręg tutaj w Koszalinie i okręg w Słupsku. Natomiast już na scenie, na estradzie mamy trzy obrazy wystawione do licytacji. Pana, który przekazał pan Jan Latkowski te obrazy i pani Emilia Raczyńska. I te obrazy będą jak najbardziej licytowane dzisiaj, zaraz na rozpoczęcie przerwy, która jest w pierwszej części koncertu.
Nie będzie więcej obrazy w żywocie. Zapomnij, co było razem. A szkoda, bo było dobrze nam. Jak się tęskni tak.
Fundacji Przymierze, a dochód z tego koncertu zostanie przeznaczony na wspieranie powstającego Centrum Pielgrzymkowo-Turystycznego na Górze Chełmskiej, a tak właściwie i konkretniej na dokończenie i wyposażenie Cafe Chełmska. Mam nadzieję, że wkrótce, za kilka miesięcy wspólnie spotkamy się właśnie w tym pięknym miejscu otoczonym lasem, abyśmy mogli się tam napić kawy czy, czy, czy zjeść ciasto. Piękne w ogóle centrum powstaje. Na pewno dzisiaj będzie wielokrotnie o tym mówione.
Od lat staram się od lat, by sprawiedliwą miarką móc sobie świat żyć, ziarna od plew.